Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie z Q&A na moim kanale, którego już znowu nie było jakiś czas, z tego względu, że nie miałem czasu, żeby nagrać tego Q&A, nie było też ogólnie filmów za bardzo. I też powód, brak czasu, ogólnie staram się robić filmy na zapas w weekendy, ale niestety też mnie nie było w domu, też nie miałem jak tego zrobić, no i tych filmów niestety zabrakło. Będę starał już się robić ogólnie codziennie odcinek, będę się starał oczywiście, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam dzisiaj 10 pytań dla Was. I ogólnie postaram się, żeby ten Q&A był raz w tygodniu w jakiś dzień z weekendu, albo piątek, albo sobota, albo niedziela. Będę się starał oczywiście. Jak nie wyjdzie, no to zobaczymy. Ale ogólnie będę się starał, żeby ten jeden raz w tygodniu ten Q&A się pojawił. Bo wiem, że ogólnie sporo osób, wiem, no sporo. Są osoby, które lubią oglądać to, są tacy, którym za dużo tego czasami, no ale wiadomo, jak to jest. Ale wiem, że lubicie to oglądać, więc dlatego będę się starał, żeby ten jeden raz w tygodniu tego Q&A wrzucić. Tymczasem już nie przedłużam, bo ponad minutę już gadam bezsensownie, a czas leci, a wiadomo. 10 pytań dla Was. Pierwsze. Czemu ostatnio nie było regularności w filmach? Właśnie dlatego, że nie miałem za bardzo na to czasu, niestety. Ale tak jak powiedziałem, będę się starał, żeby robić filmy na zapas w weekendy. W tym momencie, jak będę miał, wiadomo, 5-6 filmów, no to będę miał na każdy dzień dla Was po jednym filmie. No i wiadomo, o wiele to lepiej niż nagrywać coś, nie wiem, w tygodniu, a gdy nie ma czasu, to jest problem. Drugie pytanie, co serią ETS pogadankową, czy będzie kontynuowana? Czy będziesz kontynuował? Będę na pewno kontynuował serię z ETS-a, tą serię pogadankową na pewno. Możecie też wpisać pod tym filmem lub nawet pod ostatnim odcinkiem, co chcielibyście, nie wiem, co bym mógł powiedzieć, jaka... Kurde, świetnie gadam. Nie wiem, czy chcieliby... Ogólnie jeden kumpel już mi podsunął pomysł, żebym zrobił przyszłość kanału. I takie różne tytuły filmów możecie również mi podsyłać takie pomysły, co bym mógł opowiedzieć dla Was w tym filmie. Wiadomo, o co chodzi. Także piszcie śmiało. Trzecie pytanie, co z urbexami? Wiem, że miały być już w sierpniu, co mówiłem już kiedyś.
A już jest wrzesień. No ale już będę chciał, nie wiem, może jutro wyruszę w pewne miejsce. Zobaczymy. Albo za tydzień. Zobaczymy ogólnie jak czasem. Nie chcę tam iść, wiecie, samemu, żeby nagrywać to. Samemu mi się po prostu nie chce tego robić. Wolę to nagrywać z kimś. I o wiele lepiej będzie wtedy. Czwarte pytanie. Czy będzie więcej serii z horrorów? Tak, na pewno będzie, ale o tym raczej powiem w serii pogadankowej właśnie o przyszłości kanału, co z różnymi seriami i tak dalej. To właśnie raczej nagram przyszłość kanału, także wbijajcie. Oczywiście kto jest nowy, to subskrybujcie z dzwonkiem, żeby nie przegapić tego odcinka, wiadomo. <laughs> Piąte pytanie. Czy nagrasz film z Randonautiki? Właśnie. Tak, będę chciał nagrać Randonautikę, nie wiem jeszcze kiedy. No, postaram się jak najszybciej, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy, ale na pewno będę chciał Randonautikę wypróbować. Nie ukrywam, że już sporo zobaczyłem na YouTubie z filmików o Randonautice i tak dalej, no i powiem szczerze, chciałbym też coś takiego nagrać, zobaczyć tak naprawdę, co się w tym wszystkim kryje, no bo jednak zaciekawiło mnie to. Szóste pytanie, czy pojawią się u Ciebie gry na telefon? Nie, na telefon na pewno się nie pojawią, będą się pojawiały gry, wiadomo, na komputer będą się pojawiały, być może już niedługo serię z PlayStation 4 już zakupiłem, mam 3 gry, także być może już niedługo, jak ogarnę nagrywanie z PlayStation 4, to w tym momencie na pewno też będziecie mieli serie różne. I mam też ogólnie zakupionego już Until Dawna, ten horror, także zobaczymy. Może już niedługo coś się pojawi pierwszego z PlayStation 4. Dobrze, że nie było pytanie, czy nagram coś na PS5. Nie wiem, kiedy może wyjść to, nawet nie wiem. Siódme pytanie, pokaż jaki masz mikrofon. Taki. Nie obrócę wam jakoś. No, tak mogę wam pokazać. Znaczy tego nie obrócę. No ale jeszcze przed odcinkiem jeszcze za naszego... Nie wiem. Tak, świetnie daje, ale nie wiem czy... Chyba nie zobaczycie niestety tego. No ale dobra. Myślałem, że jakoś to myślałem, że jakoś dam radę, ale chyba napisy niestety nie poszły tak jak chciałem. Ale dobra.
Ósme pytanie, czy nagrasz nowe stanowisko komputerowe? No ogólnie mam nowe biurko, ale teraz nie jestem w stanie wam tego pokazać, ponieważ nie mam jak obrócić kamery tutaj. No nie jestem w stanie, bo nagrywam Q&A telefonem, także nie jestem w stanie w ogóle obrócić kamerki, tak żebyście widzieli nowe biurko, bo stanowisko w sumie jest takie same. Tylko nowe biurko, nie? No ale też, no nie wiem, czy nagram znowu. No w sumie ostatni raz było w lutym chyba to nowe stanowisko komputerowe. Niby po tych 6 miesiącach, 7 w sumie można byłoby nagrać, bo no w sumie teraz też inaczej to niby wygląda, no prawie tak samo, no ale nie wiem, no zobaczę w sumie, w każdym razie. Zobaczymy. Dziewiąte pytanie. Kiedy w końcu ruszy u Ciebie daily? Będę się starał już teraz. Nie chcę obiecać, ale powiem, będę się starał. Przynajmniej będę się starał, żeby od tego odcinka ruszyło daily. Wieczorami będę nagrywał, a bardziej w nocy będę nagrywał serię na pewno z CS-a, na pewno z tych różnych, z Outlasta powinienem już nagrać, bo też już od Outlasta trochę minęło czasu, odkąd pojawił się pierwszy odcinek. Także, ale o tym to też będziecie wiedzieć, o tych różnych seriach, tak jak wcześniej wspomniałem, będziecie, więcej wam powiem po prostu w tej serii pogadankowej. Kurde, jestem niewyspany. Tak, po nocce. Dziesiąte pytanie, czy masz poduszkę subskrybuj? Ogólnie nie mam poduszki subskrybuj, ale mam inną poduszkę. Ale chyba też. Źle chyba są napisy. No, niestety. Także może zakupię subskrybuj, o ile będę miał możliwość. No ale w każdym razie poduszka taka jaka jest, taka jest. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, a na pewno chcecie, ogólnie zostawiacie dużo łapek w górę, co zmotywuje na pewno, żebym zrobił tego Q&A szybciej niż po 2 lub 3 tygodniach, może nawet po miesiącu, nie wiem ile czasu minęło naprawdę od ostatniego odcinka. Nawet nie sprawdziłem tego. Także zadawajcie pytania do kolejnego odcinka, możecie zadawać pod tym filmem pytania do następnego odcinka Q&A, możecie zadawać na mój Messenger. Biorę pytania i z tego, i z tego. Tam gdzie są, stamtąd biorę. Ktoś się chyba jeszcze mnie się pytał tam, czy Będą pytania z Instagrama, ale Instagrama ja nie mam i raczej nie zrobię. Przynajmniej na razie. Także jeszcze raz, łapka w górę, jak to jest nowy, subskrypcja na kanale, zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka, który się na moim kanale pojawi, a warto, bo będą się pojawiały różne serie, będzie na pewno dużo CS-a u mnie. Ale o tym powiem już w serii pogadankowej z ETS-a. Nie chcę przedłużać już tego filmu, bo już prawie 10 minut widzę na stoperze. Także do następnego odcinka. No i zadawajcie pytania do następnego Q&A. Na razie, cześć!